Siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale, a dzisiaj podsumowujemy sobie piękne spotkanie, naprawdę piękne spotkanie w wykonaniu Wisły Kraków, czyli meczu z Legią Warszawa. No mecz, który zakończył się wynikiem, no można by powiedzieć spektakularnym, bo wynikiem 4-0. No było to wielkie święto przy R22. No mecz, który na pewno na długo zapadnie nam w pamięci, bo był to mecz niezwykły. Nie dlatego, że 4-0, ale przede wszystkim, że postawa zespołu i sama atmosfera na stadionie była po prostu niesamowita. Jak mówiłem, 4-0. Pierwszą bramkę dla Wisły Kraków strzelił Sławomir Peszko. No to była co prawda taka dobitka, no ale no, był w odpowiednim miejscu i trzeba powiedzieć, że to było naprawdę dobre spotkanie Sławka Peszki. No ale do analizy poszczególnych zawodników jeszcze przejdziemy. Drugą bramkę z rzutu karnego dla Wisły Kraków trafił Kuba Błaszczykowski, który również bardzo dobry występ zanotował. Trzecią bramkę Rafał Pietrzak bodajże. No i czwartą bramkę dla Wisły Kraków strzelił Marko Kolar. I chyba nie przekręciłem, tak mi się wydaje, bo czasami wiecie, dużo tych bramek było, a emocje również w tym spotkaniu były duże. Naprawdę, no i później aż się chciało śpiewać z piłkarzami po zakończonym spotkaniu, jeszcze puszczone specjalnie dla Legii. Chłopaki nie płaczą zespołu Tilaf. No, było to też dobre. A jeszcze dedykacja specjalna od Sławki Peszko, czyli <laughs> Bałkanica, tak, będzie się działo i było naprawdę wesoło i cieszymy się z tego, że te 3 punkty zostają w Krakowie, bo to są te 3 punkty, które no, dzięki temu jesteśmy na 6. miejscu w tabeli i jest to bardzo dobre, bo jednak no, jesteśmy w gronie tych najlepszych, bo trzeba powiedzieć, że ten ścisk jest bardzo, bardzo duży, bo tak naprawdę do czwartego miejsca tracimy tylko jeden punkt. Także no jest dobrze, jest fantastycznie, sam mecz naprawdę mi się bardzo podobał. Z uwagi na to, że też trzeba powiedzieć jedną rzecz, że Legia w tym meczu po prostu nie istniała. W pierwszej połowie to w ogóle grali fatalnie, w drugiej połowie był taki moment, że oni przycisnęli, ale z tych ich wrzutek, z tych ich sytuacji jakby z ich prób raczej nic nie wynikało, więc trzeba powiedzieć jasno, Wisła też bardzo dobrze zagrała w defensywie. Tutaj wspomnę o paru zawodnikach, ale Wisła Kraków zagrała bardzo, bardzo dobrze w defensywie, co oczywiście też nas cieszy. Więc cóż, no chyba nie będę przedłużał. No, atmosfera niesamowita, 33 tysiące ludzi No, takie mecze to jest wizytówka Ekstraklasy, to jest wizytówka Wisły Kraków. Więc słuchajcie, no przejdźmy sobie już do analizy poszczególnych zawodników. Mateusz Lis. Mateusz Lis dzisiaj naprawdę solidnie w bramce, nie popełnił żadnych błędów. Bardzo, bardzo solidnie w tej bramce bronił. Parę ważnych interwencji. Tego od niego wymagamy, żeby w tych takich kryzysowych momentach po prostu był na posterunku i tak było w tym przypadku, także wielkie, wielkie brawa. Łukasz Burliga, no Bury, no kolejny naprawdę dobry występ tego zawodnika. Dobrze się prezentował, dobrze wyglądał, także jak najbardziej na plus. Parę niezłych zagrań. Naprawdę no, imponuje ten zawodnik, złapał formę i faktycznie pokazuje, że jest zawodnikiem wartościowym. Także tutaj jak najbardziej wielkie, wielkie brawa dla Burego. No Maciej Sadlok. Maciej Sadlok, który zagrał według mnie jeden z najlepszych spotkań w tym sezonie, czyścił wszystko, był dosyć pewny, no i zaliczył naprawdę piękną, piękną asystę do Malko Kolara, który no później uderzył tą piłkę z powietrza, ale no brawo dla Maćka, bo faktycznie dzisiaj to był inny Maciek, Maciek, którego chciałbym zawsze, zawsze oglądać. Marcin Wasilewski również bardzo dobry mecz, bardzo pewny, bardzo solidny w defensywie. To jest taki Marcin Wasilewski, którego dobrze znamy, który po prostu nie schodzi poniżej jakiegoś poziomu i udowadnia wszystkim, że on tak naprawdę na tę ekstraklasę, no, że tak powiem, że jest w sile wieku, że tak naprawdę ta ekstraklasa to nie jest dla niego jakieś wyzwanie, to tak naprawdę jest, to jest dla niego rzecz taka normalna, że on tutaj reprezentuje po prostu dobry poziom. No i Rafał Pietrzak. No trzeba Rafała tutaj pochwalić, bo oczywiście w defensywie to był dobry, dobry mecz z jego strony, ale trzeba również pochwalić jego bramkę z rzutu wolnego, bo uderzenie naprawdę fantastyczne. Więc no tutaj kolejny raz, kto nie wierzył w jego umiejętności, to trzeba, że tak powiem, no, spojrzeć na tą bramkę, bo ta bramka jest jakby no, odzwierciedleniem jego umiejętności. Także tutaj wielkie brawa dla Rafała. Rafał tutaj zagrał naprawdę dobre spotkanie. Wulkan Sawicević. Wulkan Sawicević to jest taki zawodnik, który gra dosyć ryzykownie. Dzięki jego zagraniu można naprawdę dużo zyskać, bo w wielu przypadkach tak było, ale jest również można popełnić bardzo łatwy błąd. W tym spotkaniu miał parę błędów.
On po prostu tak gra i musimy się do tego przyzwyczaić. Ale to, jak on się porusza na boisku, no my już wielokrotnie tu mówiłem na tym kanale, jaki to jest zawodnik, jak on fantastycznie gra i faktycznie w tym spotkaniu on to udowodnił, że ma naprawdę nietuzinkowy talent, że naprawdę no, wykorzystuje i pokazuje, że ta ekstraklasa dla niego to taka bułka z masłem, bo faktycznie reprezentuje niesamowity poziom i wydaje mi się, że może być tutaj bardzo wyróżniony. Jest mocnym punktem Wisły Kraków i myślę, że na nim, że bez niego byłoby o wiele ciężej o chociażby taki wynik. Vullnet Basha, czyli kolejne dobre, równe spotkanie Vullneta, dużo, dużo walki, dużo niezłych zagrań, no ale przede wszystkim czyścił w środku pola, cały środek pola bardzo dobrze tutaj wyglądał, dobrze wygląda komunikacja właśnie z Wulkanem Saviceviczem, rozumiem się na boisku, jest asekuracja, dużo też trzeba pochwalić Vullneta Baszy, bo wiele ważnych takich przechwytów, które dzięki temu też uniknęliśmy bramki. Także wielkie, wielkie, wielkie brawa. No i Krzysiu Drzazga. Krzysiu Drzazga, którego no trzeba pochwalić, bo parę, oczywiście to nie był Krzysiu Drzazga, nie wiem, który wali hat-tricka z Koroną Kielce, czy strzela piękną bramkę z Cracovią, ale był to Krzysiu Drzazga, który pracował dla zespołu, który dotrzymywał kroku, tak? Dotrzymywał kroku naszym środkowym pomocnikom i wydaje mi się, że też na plus. Myślę, że słuchajcie, no w ogóle tutaj no nikogo nie mogę ocenić na minus. No raz mogę tam się przyczepić, że nie wiem, że nie wiem, raz mu piłka wskoczyła czy coś takiego, ale tak naprawdę każdy tutaj będzie oceniony na plus, tak? No bo każdy tutaj się zaprezentował bardzo, bardzo dobrze i tak naprawdę nie byłbym chyba no niepoważnym, gdybym wam tutaj za chwilę powiedział, że nie wiem, że to nie był dobry mecz w wykonaniu, nie wiem, Krzysia Drzazgi. Oczywiście Krzysiu Drzazga no, nie zagrał jakiegoś wybitnego spotkania, ale zagrał na dobrym, optymalnym poziomie i parę naprawdę zagrań miał, no powiem wam, no że aż trzeba było tylko poklaskać, no bo tak naprawdę żadna inna reakcja no nie wchodziła tutaj w grę, tak, no po prostu to naprawdę ten zawodnik ma naprawdę duże umiejętności, jeżeli on będzie to w pełni wykorzystywał, to będzie gwiazda Wisły Kraków. No dobrze, no to zacznijmy od Sławka Peszki, który no strzelił dzisiaj bramkę, bardzo ważną dla niego pewnie bramką, no jest to pierwsza bramka w Wiśle Kraków. No i no oczywiście no bramka nie jakiejś specjalnej urody, stał gdzie miał stać, uderzył na bramkę, także tutaj wielkie, wielkie brawa. Zawodnik, który no przede wszystkim imponuje szybkością, aczkolwiek to nie jest zawodnik, który jest jakiś fantastyczny.
Chodzi mi tutaj o przede wszystkim przyjęcie piłki. No on gdzieś nadrabia tą szybkością, tak? Wiadomo, że dzisiaj troszkę zatuszował ten brak przyjęcia. No on jakby też, no mówię, nadrabia tą szybkością, ale no dzisiaj no nie można się przyczepić do jego gry. Miał tak naprawdę jeszcze jedną taką sytuację, którą mógł wykorzystać, tak naprawdę był sam na sam, ale no tam już był dosyć ostry kąt, no trzeba było walić po krótkim. Niestety no bramkarz tutaj Cierzniak, tak? Cierzniak dobrze się zachował i no i dzięki temu jest no nie, jest 4, a nie 5, tak? Ale to już można sobie tak gdybać. Myślę, że nie ma co nie rozpamiętywać tej sytuacji. Bardzo dobry mecz w każdym razie Sławka. I no i co, no będzie się działo i była zabawa, było wszystko, także cieszymy się z tego, że tak się dzisiaj zaprezentował. No bo nagrywam to od razu po meczu, więc powiem dzisiaj. A widzicie to następnego dnia, czyli poniedziałek. Także muszę tak bardzo szybko to nagrywać, bo niestety no mamy napięty terminarz, bo już w środę kolejne spotkanie z Zagłębiem Sosnowiec, ale o tym spotkaniu jeszcze zdążymy sobie porozmawiać. Kuba Błaszczykowski, który no kolejny bardzo dobry mecz Kuby. Oczywiście bramka z karnego, ale no oprócz tego naprawdę no przede wszystkim no asysta drugiego stopnia, można powiedzieć, przy tej pierwszej bramce, no bo jednak bardzo dobrze wrzucił tą piłkę do chyba Kolara. Kolar tego oczywiście nie skończył, ale później Sławek Peszko to dobił, więc no można powiedzieć i w ogóle bardzo dużo ważnych wejść, no pokazuje ten zawodnik, no jest w gazie i wykorzystuje ten gaz i widać, że no jest to zawodnik, który ma to coś i za jakiś czas naprawdę już te liczby wyglądają naprawdę dobrze, a mogą wyglądać jeszcze, jeszcze lepiej, także brawo Kuba, legendo ty moja. Kuba, dziękujemy Ci, bo to, co dajesz na boisku i co poza boiskiem robisz, no jest czymś niesamowitym i dziękujemy Ci za to, bo te wygrane i z Cracovią i z Legią teraz, no to po części jest twoja zasługa, bo ci zawodnicy po prostu, no dodajesz im pewnej mobilizacji, tak? Sprawiasz, że ten zespół ma po prostu jeszcze większy charakter, bo sam jesteś bardzo charakternym zawodnikiem. Marko Kolar. No Marko, no muszę powiedzieć szczerze, że mnie dzisiaj w pierwszej połowie wyglądał fatalnie. Gdyby nie ta bramka, to pewnie bym powiedział, że słuchajcie, no nie ma o czym mówić. No, oczywiście Marko Kolar ma pewne swoje problemy, ma problemy duże z przyjęciem, również fizycznie bardzo źle się ten zawodnik prezentuje, ponieważ każdy go tak naprawdę przepycha, ale ta bramka myślę, że troszkę Troszkę trzeba go jednak pochwalić, bo wybiegał to spotkanie, a to jest też bardzo, bardzo ważne. No i myślę jednak jest to zawodnik, który ma też troszkę odwracać uwagę pewnych zawodników i myślę, że to robił w tym meczu doskonale i myślę, że też nie ma się do niego jakoś tam przyczepiać. Wygraliśmy, więc tak naprawdę nie ma co szukać kozła ofiarnego, więc również dziękujemy mu za to spotkanie, bo ten mecz też nie był zły w jego wykonaniu. On gra tak naprawdę cały czas na jakimś takim swoim optymalnym poziomie. Strzelił bramkę, jakby no, nie ma w ogóle do niego pretensji, także tutaj tak to wyglądało. No słuchajcie, no Boguś King też powrócił, ale no grał tak nijako, trzeba sobie jasno powiedzieć. I wszyscy ci, którzy weszli, no jakby nie odcisnęli jakiegoś, nie zrobili na mnie jakiegoś wrażenia specjalnego, więc no niestety trzeba sobie jasno powiedzieć, że nie, więc tutaj tak to wygląda. No cóż, no podsumowując to wszystko, nie będę tutaj przedłużał, bo już ten materiał ma prawie 14 minut, więc powiem tak, po prostu no cieszy mnie, bo też troszkę upokorzyliśmy tą Legię, ale po prostu według mnie i myślę, że to jest rzecz prawdziwa i myślę, że tak powiem, nie podlegająca jakiejś tam dyskusji. Wisła Kraków była zespołem lepszym. Nawet słuchajcie, Ricardo Sa Pinto to powiedział. To już coś znaczy. Więc no byliśmy lepsi, graliśmy lepiej w piłkę i trzeba to jasno sobie obiektywnie powiedzieć. No i to pokazuje to, że jednak Wisła no, ma jakąś, na pewno te puchary są rzeczą realną, ale oczywiście też nie ma co się, że tak powiem, nakręcać, bo to nakręcenie może też... Grajmy po prostu tak jak gramy, myślmy o każdym kolejnym spotkaniu i wtedy będzie dobrze, bo mamy naprawdę teraz mecz taki, wydaje się fajny, wydaje się takie łatwe 3 punkty, ale to nie będą łatwe 3 punkty, bo Zagłębie Sosnowiec będzie chciało nam te punkty urwać, bo oni też nie mają łatwą sytuację i dopóki my w tym meczu nie zdobędziemy gola, to tak naprawdę będzie bardzo trudne spotkanie. No bo oczywiście później jak zdobędziemy gola, no to Zagłębie Sosnowiec będzie musiało ruszyć do ataku, ale tak to oni będą grali bardzo defensywnie i będą grali trochę na taki remis. Niestety tak może być, więc to będzie trudne spotkanie wbrew pozorom. No i mamy mecz z Piastem Gliwice, później też dosyć trudny, to będzie naprawdę trudne spotkanie i później mamy oczywiście spotkanie z Tak, z Zagłębiem Lubin, tak, który też to będzie trudne spotkanie. Obawiam się, że będzie to spotkanie decydujące o wejściu do górnej ósemki, więc no będzie się dużo działo. Tam jest naprawdę, pomimo tego, że wygraliśmy dzisiejsze spotkanie z Legią, to jednak ten ścisk jest bardzo, bardzo duży. Tak naprawdę no, w walce o górną ósemkę liczy się 10 zespołów, więc naprawdę to jest dużo. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie dalej. Możecie napisać w komentarzach, jak podobał Wam się ten mecz. No, bo trudno, żeby Wam się nie podobał, ale jakieś Wasze przeżycia możecie napisać. I dziękuję Wam oczywiście za aktywność na tym kanale, bo to jest coś po prostu niesamowitego. No i cóż, pozdrawiam Was i, że tak powiem, świętujmy to piękne zwycięstwo. Przynajmniej do środy. W środę jest kolejne spotkanie, ale do środy możemy świętować. Możemy to, że tak powiem, tak się afiszować z tym zwycięstwem, bo ono jest naprawdę no, piękne. Po 6 latach Wisła Kraków zwyciężyła nad Legią Warszawa, oczywiście przy R22. A ja dziękuję Wam tą taką historyczną notką. Kończymy ten materiał. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach na tym kanale. Piona!